Cieszmy się i radujmy, drodzy bracia i siostry, albowiem zostało nam dane nowe badanie, nowy przełom w świecie nauki. Naukowcy odkryli coś wspaniałego i niesamowitego. Jest to kolejny milowy krok w badaniu pochodzenia życia na Ziemi. To jest po prostu no niesamowite. No po prostu ja jestem nadal po prostu w szoku i zatkany, chociaż badanie już ma ponad rok, ale cicho, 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 cicho. Jakby niesamowite, to jest wspaniałe, niesamowite i teraz odkryjemy to razem. Witajcie mchy i paprocie. Dzisiaj, jak przed chwilą się ekscytowałem, porozmawiamy o badaniu, które jest no dosyć świeże, bo z przełomu 2024 i 2025. Może ciepłe już nie jest, ale jakby no dosyć świeże. No i jest to badanie bardzo ważne, ponieważ udało nam się w warunkach laboratoryjnych stworzyć coś, co nazwalibyśmy swego rodzaju protokomórkami, czyli czymś, co w sumie już taką swoją zbliżoną formułą idzie w kierunku tego, żeby stać się po prostu pierwszą komórką. I udało nam się to stworzyć w laboratorium, w warunkach laboratoryjnych, więc no wow. Tak więc zanim przejdziemy do samego badania, to chciałem wam w ogóle powiedzieć, dlaczego komórki są takie ważne i dlaczego my w ogóle szukamy tych protokomórek, dlaczego szukamy sposobów na to, żeby sztucznie, jakby wiecie, w laboratorium taka pierwsza komórka powstała. Ano, po pierwsze dlatego, że jak pewnie wszyscy nie pamiętacie z lekcji biologii, komórka jest podstawową jednostką życia. To znaczy, że to jest najmniejsza biologiczna jednostka, która jest w stanie samodzielnie przeżyć. I co więcej, nie znamy innego życia jak to, które jest oparte na komórkach, na budowie komórkowej. Wszystko, co żyje na naszym świecie, jest zbudowane z komórek. No ale możecie sobie wtedy zadać pytanie, dlaczego w ogóle życie jest zbudowane z komórek? Dlaczego to wszystko, nie wiem, nie jest bardziej luźne? Dlaczego akurat komórki? Dlaczego akurat w tym wyścigu powstawania życia wygrała formuła bycia komórką? Otóż odpowiedź jest bardzo prosta i odpowiedzią jest kompartmentacja, czyli po prostu robienie przedziałów, przedzielanie. I dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że reakcje biochemiczne, które są potrzebne do tego, żeby życie istniało, one potrzebują swoistych warunków do tego, żeby zaszły. Czy to odpowiedniego odczynu, czy tam pH, jak zwał, tak zwał, czy to odpowiedniego ciśnienia, temperatury i tak dalej. I teraz, jeżeli mamy dużą powierzchnię, w której te reakcje mają się odbywać. No nie wiem, wyobraźcie sobie jezioro, tak? Duże jezioro. No to teraz wyobraźcie sobie, że w całym tym jeziorze macie kontrolować to, jaki jest tam odczyn, czy ono jest bardziej kwaśne, czy bardziej zasadowe, albo temperaturę, albo ciśnienie, albo stężenie różnych substancji. Wiecie, w różnych miejscach dużego jeziora będzie to różne i poza tym będzie potrzeba jakby dużego nakładu energii, żeby cały taki akwen zmienić. Dlatego właśnie z pomocą przychodzi nam taka budowa kompartmentacyjna, tak, czyli jakaś przedziałowa budowa, oddzielanie takim parawanikiem tych różnych reakcji, po to, że tak naprawdę w ten sposób powstają no takie mikroreaktory, tak? Reaktor to jest miejsce, w którym zachodzi reakcja, więc potrzebujemy takiego mikroreaktora. Jeżeli mamy mikroreaktor, no to w takim mikroreaktorze dużo łatwiej jest kontrolować warunki. Także to jest pierwsza bardzo ważna sprawa, że po prostu komórka, czy nawet konkretne organellum wewnątrz komórki, bo sama komórka również przeszła kompartmentację, tak? Są mitochondria, chloroplasty, jest jądro komórkowe, tak? Wszystko jest od siebie oddzielone błonami biologicznymi i więc warunki, które panują w mitochondrium, będą trochę inne niż te, które panują na przykład w chloroplaście, w którym zachodzi fotosynteza, tak? I jest to ważne właśnie dlatego, że w konkretnym miejscu może zachodzić konkretna reakcja albo zespół konkretnych reakcji, i my możemy bardzo dokładnie kontrolować, w jakich warunkach te reakcje zachodzą. No i czym te elementy, te poszczególne elementy, czy to komórki, czy same komórki, czym one są porozdzielane? Co jest tym takim parawanikiem, który rozdziela te reakcje od siebie? Ano takim parawanikiem we współcześnie istniejących komórkach jest coś takiego jak błona komórkowa. No i błona komórkowa sama z siebie jest już no niesamowitym osiągnięciem, trzeba przyznać, bo jest naprawdę bardzo mądrze zbudowana, bo błona komórkowa jest zbudowana ze związków, które nazywamy lipidami, czyli po prostu tłuszczami, także błona komórkowa jest tłusta, ale jest zbudowana ze szczególnego rodzaju lipidów, jakim są fosfolipidy. I dlaczego te fosfolipidy są takie wyjątkowe? Ano ze względu na ich budowę. Widzicie teraz przed oczami budowę takiego jednego fosfolipidu i widzicie to, że taki jeden fosfolipid ma główkę i ma ogonki. Dwa, czasami to wygląda troszkę inaczej, ale generalnie jest główka, jest ogonek. I teraz, jeżeli chodzi o strukturę chemiczną tego związku, ma jakby podwójną naturę, bo z jednej strony jest hydrofilowy, a z drugiej strony jest hydrofobowy. Co to znaczy? To znaczy, że główka takiego fosfolipidu jest hydrofilowa, czyli lubi kontakt z wodą i od niej nie ucieka. Tak? Natomiast ogonek takiego fosfolipidu jest hydrofobowy, to znaczy, że bardzo nie chce mieć tego kontaktu z wodą. I czym to skutkuje? A ono skutkuje to tym, że kiedy wrzucimy kilka takich fosfolipidów do wody, to one automatycznie, samorzutnie, same z siebie będą tworzyć coś, co nazywamy właśnie dwuwarstwą lipidową. I wygląda to tak, że ogonki dwóch lipidów stykają się ze sobą, no bo nie chcą się stykać z wodą, więc będą się stykać ze sobą. Natomiast główka jest hydrofilowa, więc główka nie ma z tym problemów, żeby wystawać. I w ten sposób powstaje błona biologiczna, właśnie z takiej dwuwarstwy lipidowej. No i to, co jest jeszcze ważne, to jest to, że taka dwuwarstwa lipidowa, taka błona biologiczna jest półprzepuszczalna. A to znaczy tyle, że może konkretnie decydować, co przez tą błonę przeniknie. Na przykład woda będzie przenikać praktycznie zawsze, ponieważ tak działa osmoza, pewne zjawisko fizyczne, właśnie przenikania wody przez błony półprzepuszczalne, ale już na przykład większe związki, jakieś białka, jakieś cukry czy coś, no to już nie jest takie proste, żeby je przetransportować, dlatego błona może jakby wybierać, co będzie przez nią przechodzić czy nie, przez to, że w swojej strukturze może mieć różne białka przenośnikowe albo jakieś inne struktury, lub czasem transport przez taką błonę komórkową będzie potrzebował nakładu energii i to będzie wtedy tak zwany transport aktywny. Tak więc widzimy, że taka kompartmentacja, czyli właśnie takie pooddzielanie rzeczy, jest bardzo ważne dla życia i bardzo ważne jest to, żeby zbudować oddzielne struktury, które są puste w środku, tak? Po to, żeby tam w środku mogły zachodzić jakieś reakcje albo żeby były jakieś dodatkowe, konkretne struktury. No i co odkryli ci nasi naukowcy, bo to zresztą oczywiście amerykańscy naukowcy, i co oni takiego odkryli? Ano, przeprowadzili znany nam już tutaj na Bioherezjach eksperyment, o którym opowiadałem w trzecim odcinku serii Skąd się wzięła twoja stara. Zapraszam, jeśli nie oglądaliście. I przy okazji, jeśli jesteście tu nowi, to oczywiście zapraszam do subskrypcji takich tam innych śmiesznych rzeczy. Także w tym filmie właśnie opowiadałem o eksperymencie Ureya Millera. Był to bardzo ważny eksperyment przeprowadzony w poprzednim jeszcze wieku, w którym dowiedziono, że z bardzo prostych, nieorganicznych związków pod wpływem ciśnienia, pod wpływem wyładowań elektrycznych można stworzyć związki organiczne i to ważne, takie jak aminokwasy, kwasy tłuszczowe itd. I właśnie powtórzono niejako ten eksperyment, może tam z drobnymi zmianami. I tak jak w oryginalnym eksperymencie powstała tak zwana zupka pierwotna. Tak, pamiętacie, mówiliśmy o tym, że istnieje coś takiego jak zupka pierwotna albo cienka zupka, niektórzy też to nazywali. Także powstała zupka pierwotna, ale oni postanowili do tej zupki pierwotnej zajrzeć i zaczęli oglądać fragmenty tej zupki pierwotnej pod mikroskopem. I co zobaczyli w tej zupce pierwotnej? Ano zobaczyli takie struktury, jakie widzicie teraz na swoich ekranach. Małe, okrągłe kuleczki lub takie podłużne robaczki. I były one bardzo licznie obecne, były one wszędzie. I co najważniejsze, one swoją taką superstrukturą, swoją budową, swoim kształtem przypominają komórki chociażby bakterii. Więc no, idziemy w jakimś dobrym kierunku, idziemy w jakimś kierunku, więc ci naukowcy zaczęli badać dalej, co to u licha w ogóle jest. No i po pierwsze okazało się, że te kuleczki są puste w środku, czyli dokładnie tak jak komórki, tak? Czyli to nie są kulki jakby z substancji stałej, tak, że to nie są, nie wiem, kurczę, kulki jakiegoś metalu albo jakiegoś osadu, tylko to są pęcherzyki, czyli zupełnie tak jak komórki. Tak więc zaczęto dalej oglądać te kuleczki, a raczej zaczęto obserwować, jak te kuleczki powstają. No i okazało się, że one powstają w bardzo prosty sposób. Otóż powstają one w ten sposób, że na powierzchni tej zupki pierwotnej tworzy się taka cieniutka warstwa związków organicznych, które są w zbliżonym do stanu stałego stanie. I w tym czasie, również w tej jakby atmosferze, tak, w tej części, której są gazy, powstaje cyjanowodór. I kiedy te wszystkie reakcje zachodzą, to to, co się dzieje, to również w tym całym układzie podwyższa się ciśnienie. No i kiedy podwyższa się ciśnienie, no to w tym momencie ten cyjanowodór zaczyna jakby dmuchać bańki mydlane. To znaczy, że on naciska na tą warstwę tych ciał stałych, jakby, które tworzą tą cienką warstwę i nadmuchowuje te pęcherzyki. I w ten sposób powstają właśnie pęcherzyki, które są całe zamknięte, puste w środku i w kształtach bardzo zbliżonych do kształtów pierwszych komórek. No i jakie są ważne wnioski z tego, co zaobserwowaliśmy, z tego, co powstało? Wniosków jest kilka. Po pierwsze, że być może, podkreślam, odkryliśmy coś bardzo ważnego. Być może odkryliśmy protokomórki. Być może zanim powstały związki lipidowe, takie, o których wam przed chwilą opowiadałem, bo to wszystko potrzebuje czasu oczywiście, więc zanim powstały takie związki lipidowe, to być może pierwszym sposobem na taką kompartmentację tych przemian biochemicznych, tych reakcji biochemicznych, które zachodzą, być może właśnie pierwszymi takimi mikroreaktorami były właśnie te małe kuleczki, te protokomórki, które powstały. Być może to, czego się nauczyliśmy, to to, jak pierwsze komórki w ogóle powstawały, w sensie te przedziały komórkowe, jak one powstawały. Że właśnie poprzez zwiększone ciśnienie, poprzez to takie nadmuchiwanie tych pęcherzyków, w ten sposób powstały też pierwsze komórki. Być może to wcale akurat te substancje nie tworzyły protokomórek, ale mechanizm był ten sam. Równie dobrze może się okazać, że to jest w ogóle ślepa uliczka i w ogóle nie ma to żadnego znaczenia, że być może te pęcherzyki powstawały, ale to po prostu były pęcherzyki i nie miały nic wspólnego z powstawaniem życia. Może się tak okazać. Ale okazała się jeszcze jedna ważna rzecz i to myślę, że jest ważne do zaznaczenia. Otóż czasami w różnych meteorytach czy innych kosmicznych skałach odkrywamy pozostałości po takich właśnie różnych pęcherzykach, które swoim kształtem i wyglądem przypominają właśnie komórki. I wszyscy się zastanawiali, czy to jest w takim razie dowód na jakieś pozaziemskie życie. No i to badanie pokazuje nam, że niekoniecznie, że wcale nie musi tak być, że po prostu mogły to być takie pęcherzyki, które powstały w tym eksperymencie, one powstały na jakiejś tam planecie, gdzieś tam na jakiejś skale I w ten sposób po prostu powstały te właśnie pęcherzyki, więc to wcale jeszcze nie jest dowód na pozaziemskie życie. A to jest ważne, że nie jest to takie jednoznaczne. Także widzicie, wielki news i może to być jednocześnie początek czegoś bardzo dużego, bardzo ważnego, bardzo ważnej ścieżki w tworzeniu dalszych teorii tego, jak powstawało życie. Równie dobrze może to być droga donikąd, ale jedno, myślę, że jeszcze jedno wiemy na pewno, że związki organiczne, że elementy budujące życie mogą powstawać z materii nieorganicznej. Czasem trzeba nam po prostu więcej wiary.